Ej, w sumie zawsze mnie zastanawiało, jakby wyglądała takiej kobiety sto kilo plus.
Po angielsku nie umiem. E, no myślę, że po prostu byłoby więcej fałdek.
<laughs> W sensie, ale tych zewnętrznych czy wewnętrznych, fałdki jakby.
<laughs> Wszystkich.
Nie wiem, czy ona będzie miała po prostu jakiegoś takiego kotleta nabolwiałego, napęczniałego, czy co.
<laughs> Myślę, że tak.
Okej. Dobra, mam jednego killa, bo był awkiem. Kurwa, kurwa. Go here, go nóż.
Aha, bo on tu, tutaj był jeszcze jakiś.
<laughs> Musimy cały czas gościu na skrzynce. <laughs> Long. Nie wiem, jest jakieś zbliżenie na to coś? Kurwa. Jak ona w ogóle znalazła ją? Kurwa, ten brzuch ją prawie, że całą zakrywa. Najpierw trzeba ten brzuch podnieść, żeby się dostać tam do tego.
Już gramy.
Wiem, wiem, Jezu. Tak jestem.
Potem sobie pooglądasz pornos. <laughs> Czy coś.
Ja z nudów, w sensie rączki mam w górze, ale jestem... Ty, jakim cudem ty masz trzy kilo? Tu masz tutaj.
Ile?
Coś ty odjebał.
Trzy kile? A bo biegałem i strzelałem i nie wiem, jakoś chodziło.
Kilo, no. Aha.
Dosłownie biegałem i strzelałem.
Jeszcze to będzie pewnie jeden z tych razów, kiedy zginę na szorcie. Zginę na szorcie.
I no.
Alt tab. No patrzę, co jest nowego, no kurwa.